Dzień dobry wszystkim, nie pytajcie, co mam na głowie, bo nie wiem. <laughs> Właśnie z Paulą wstałyśmy, w ogóle dzisiaj śpi u mnie Paula, mamy ferie, dzisiaj jest poniedziałek, czyli pierwszy dzień naszych upragnionych ferii. Yeah. I przyszła paczka, przed chwilą dostałam maila i będziemy otwierać. I aha, dzisiaj ściągam aparat, dlatego nagrywam daily vloga. Była moja ostatnia noc w aparacie i z tymi dziwnymi gumkami. I zaraz musimy się szykować, bo zanim się ogarniemy, to będziemy musiały już jechać.
No.
To dawaj, otwieraj. A, Cry Baby. The neighborhood. I te spodnie. To co, przymierzamy, co? Jak jesteśmy same w domu, to oczywiście nawet robienie śniadania musi być impreza.
Dodasz to?
Szkoda, że ja... Okej, my już jesteśmy gotowe, także czekamy teraz na mamę Pauli, która po nas zaraz przyjedzie. I Paula idzie do domu, ja jedę do ortodonty. Boję się. Boję się, że będzie bolało. Boję się bólu. Ja się ogólnie boję bólu. Ale boję się najbardziej, że już po zdjęciu będzie bolało spiłowywanie tego kleju, bo zawsze jak tak przy dziąsłach to krew leci. Ale nagram wam Pauli reakcję na mnie bez aparatu. No to idziemy. Dobra, słuchajcie, właśnie wyszłam od ortodonty. <laughs> Boże, jak dziwnie! Powiem wam, że wyglądam strasznie podobnie. O, jakieś drzewo, Boże. Wyglądam praktycznie identycznie, jak wyglądałam wcześniej. Bo tak jak wam mówiłam w ostatnim filmie tym o aparacie, u mnie ta wada nie była duża i najpierw trzeba było bardziej te zęby zepsuć, żeby je potem naprawić. Czy bolało, jak wyglądało, powiem wam już w domu. Bo teraz idę do Pauli jej się pokazać i pokażę wam jej reakcję. Boże.
Już? No. Wow! Ale dziwnie, jak nie ty. Dziwnie. Boże, jak ja wyglądam w ogóle.
Jak dawniej trochę, nie?
No. No.
Teraz, kiedy mogę jeść już wszystko bez ograniczeń, czuję się w ogóle, jakbym skończyła jakąś dietę. Idziemy uczcić to jedzeniem gdzie?
W McDonaldzie. Tu jest, mam kwiatuszki.
No. Ty, bez tego, bez aparatu.
No.
A nie.
Hej wszystkim, ja już wróciłam do domu, jest już dosyć późno, ale jeszcze byłam z dziewczynami się spotkać w McDonaldzie i w ogóle <laughs> nie mogę się przyzwyczaić. W ogóle... <laughs> Nie, serio, ciężko się przyzwyczaić, ale nie chce mi się już rozkładać lustrzanki i wszystkiego. Także tutaj już z ręki. Zresztą to vlog wam opowiem, jak wyglądało ściąganie aparatu, bo też dużo z was dzisiaj do mnie pisało i w ogóle prosicie, żebym się pokazała, no ale chcę najpierw opublikować ten film. Na Snapchacie oczywiście pewnie mnie widzieliście troszeczkę wcześniej. No, także jak wyglądało ściąganie aparatu? Poszłam do ortodonty i ogólnie na początku wzięto takie kleszcze i zaczęto mi odklejać te zamki po kolei z każdego zęba i to wydawało mi się, że to będzie bolało najbardziej, ale okazało się, że nie. Myślałam, bo wiecie, to się te zamki odrywa i myślałam, że to będzie boleć, ale tego w ogóle nie czuć. Trochę bolało zdejmowanie tych pierścieni z dołu, no bo one jednak były tak wbite, osadzone w dziąsłach, ale to też nie był jakiś mega ból i o dziwo najbardziej mnie bolało czyszczenie zębów, o ile tymi takimi polerkami, gumkami, ścieranie tego kleju i w ogóle wyrównywanie wszystkiego nie było takie złe, to no najgorzej było jakoś przy dziąsłach. Także no, ale jest to do przeżycia. Potem oczywiście wzięto mi jeszcze te okropne wyciski, po których zawsze mam odruch wymiotny i w ogóle nie przepadam za tymi wyciskami, także jutro mam jeszcze wieczorem wizytę, gdzie właśnie będę miała ten aparat, taką płytkę na górze. No i co? Idę potem do kontroli w maju, potem za rok i potem za 2 lata i tyle. Także nie mam już <laughs> aparatu, czuję się strasznie dziwnie w ogóle, nie mogę się przyzwyczaić. Według mnie wyglądam całkiem inaczej. Jakoś tak... No, <laughs> nie wiem, po prostu inaczej. Jest po prostu inaczej, ale myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia i dla mnie, i dla was. Zęby są mega gładziutkie i w ogóle pierwszy raz jak się zobaczyłam, to tak z jednej strony podobnie do tego, co było, ale z drugiej strony też całkiem inaczej. Jak w ogóle nie czuję, że mam zęby, bo tak to i usta mi się tak cały czas układają, żeby omijać te druty, a teraz tego już nie ma i kwestia przyzwyczajenia. Zobaczymy, co będzie jutro, pojutrze. No, także teraz wiem, że może być troszeczkę małe zamieszanie, bo mam tam na pewno jeden film nagrany, który będzie po tym filmie, który jeszcze był nagrany, jak miałam aparat, także pewnie tak samo będzie, jak już zetnę włosy, że raz mnie będziecie widzieć w tych długich włosach, raz w krótkich jeszcze na filmach, tak samo jeszcze mnie w jednym filmie zobaczycie na pewno z aparatem. No, ale mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Zresztą jak wyglądam aktualnie zawsze widzicie na Snapie i na Instagramie, także no. To tyle. Dzięki, że byliście ze mną w tym dniu. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Czy trudno było Ci się całować w aparacie? Przeszkadzało Ci to w tej czynności, czy nie? Widziałam, że takie pytanie się pojawiło.